Cześć, witajcie! Z tej strony Gosia Kościelak. Dawno nic nie nagrywałam, więc pomyślałam sobie, że dziś zamiast zdjęć nagram filmik. I zobaczcie, co zrobiłam. Jest to boksik z okazji pierwszych urodzin. Na wieczku wygląda tak, jest ażurowa jedyneczka, serduszka. Cały boks jest w bardzo energetycznym kolorze, czerwonym, kropeczki. A dlaczego w kropeczki? To zaraz, zaraz się wszystko okaże, gdy otworzę tego boksa. Ale pokażę Wam jeszcze może, jak wygląda na zewnątrz. Oczywiście jest cały w kropeczki, papier świąteczny, wstążeczka w kropeczki, a tu taki fajny kwiatuszek, mięciutki, puchaty. I już zaglądamy. O, i środek wygląda tak. Myślę, że już teraz wiecie, czemu jest w kropeczki. Dlatego, że jest to boksik biedronkowy. Na samym środku tort, u góry jedyneczka, biedronka, kwiaty z foamiranu. Po lewej stronie jest dziewczynka, aniołek z misiem i taka świetna biedroneczka. Na kolejnym boku jedynka i imię dziewczynki. Zobaczcie, tu też jest taka maleńka biedronka, a tu jest chmurka i oczywiście biedronka z konewką. No i życzenia. Tak więc kropkowy boksik wygląda tak. Mam nadzieję, że sprawi dużo radości. A jeśli Wam się też podoba, to zapraszam do komentowania. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTubie. No i co, życzę Wam miłego dnia i do kolejnego filmu. Pa, pa!